Dzień dobry. Dzień dobry w trzecim odcinku z FNAFa. Może będzie trudniej, nie wiem, bo ja pierwsze 5 nocy, jak mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach, bardzo szybko przeszedłem. I no, jakby to powiedzieć, było za łatwo. I tak jakby miał wyciąć tylko momenty, kiedy nic się nie działo. A miałbym zostawić momenty, gdzie ktoś jest przy moich drzwiach, nie miałbym nic w filmiku. Prawie. Bo tam parę momentów takich było. Jezu Chryste! <laughs> Wystraszyłem się tego i to tak ostro. Nie spodziewałem się go tak szybko. Czyżby będzie moja pierwsza śmierć? Może w końcu moja strategia nie będzie taka mocarna. Kto wie? Kto wie? Nikt. Więc tak. Dokładnie nie pamiętam, czy mówiłem swoje plany na przyszłe filmiki, o. Więc mogę się powtórzyć, no. Może dopowiem coś nowego, coś nie powiedziałem wtedy. Jezu, jest pierwsza AM, a ja już 80%. Dopiero, już, dopiero. One tak szybko tuptają. Mniejsza. Przyszłość filmików, przyszłe filmiki. Boże. Boże. Get out. Please. I won't let you. No, przyszłe filmiki. Zapomniałem się totalnie. Wow. Nie dają mi dojść do słowa. W końcu będzie się coś dziać. Wow. Nie będę musiał wycinać pół filmika. Jej! Przyszłe filmiki. Może w końcu uda mi się złapać oddech i coś powiedzieć od siebie. Przyszłe filmiki. Planuję z Jomutu, Adamem A Way Out. Z Konso nagrałem Uno. Na jego kanale można zobaczyć. Ja nie nagrywałem, bo co ja będę? Grę karcianą. Wcale nie zrage'owałem się. A skądże? A skądże taki pomysł? Jezu, 66% druga AM. I don't think I can do this. Albo muszę przyoszczędzić baterii, albo Foxy już... O, ten. Mam nagrany już filmik, drugi odcinek z Lethal Company. Nagrałem z Konso też, z Olkiem, z Who's Your Daddy? Jak możecie zauważyć, lubimy stare gry. Jakoś ja tak Who's Your Daddy planowałem, chciałem od zawsze nagrać. Nawet przed tym, jak stworzyłem swój pierwszy kanał i w ogóle każdy miał taką chociaż jedną grę, którą chciał. Kiedy, o mój Boże! Chciał zagrać kiedyś. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo ja takie miałem. <laughs> Właśnie Who's Your Daddy. I no, co tam jeszcze jest w planach? Hide and Seek w Garry's Modzie. Też strasznie mi się podoba pomysł. Chłopakom, ekipie również. Więc myślę, że w niedługim czasie może się pojawić odcinek z Hide and Seeka. Myślę, że też TTT. Wow. Szybcy skubani. A jeszcze muszę Foxy'ego pilnować. Szybko przychodzą, odchodzą. No. Powiem, że nie. To już może być ciekawsze niż poprzednie dwa odcinki. I myślę, że tutaj mogę się potknąć i umrzeć. Bo mam 38% i jest dopiero trzecia AM. Jest do dupy sytuacja.
Mhm. <clears throat> Nie. Tu akurat myślę, że mi się nie uda. Ojejejej. No co? Run bez śmierci będzie się kończyć. Wow! Wow! Nie mogłem... Przykleiłem się. Abym kamerę wziął do góry. Jaki byłby pech. Ja muszę na Foxy'ego patrzeć. Czy mi jumpscare'a nie zrobi za... Ajajajajaj. No już piąta mogłaby wybić, nie? Kurde, dziękuję. I teraz jakoś przetrwać. Półtorej minuty. Aj. Czy coś jeszcze jest w planach do nagrania? Repo może. Z grupką. Bo czemu nie? Lubimy horrory to. A no i Outlast. Jak mogłem o Outlastie zapomnieć. A może jednak uda mi się przejść? Oj. Wiedziałem. Nie wiem, ile jeszcze czasu. Fuck.
Jest! Hu! Gówno mi zrobił! Ho! Druga gwiazdka! W końcu! Boże! O! I teraz najgorszy tryb! I teraz tak, bo to trwa 9 minut. Mogę zrobić jakieś dwie próby. 20, 20, 20, 20. Nigdy nie robiłem tego. Nie miałem głowy do 4:20. Zrobię easter egga najpierw. Tylko nie pamiętam, czy to było 7, czy 3. Okej, to było 7. Zapomniałem, że mi grę wywala po tym. Okej. Więc tak. A spróbujmy. Najwyżej dwie próby. Dwie próby, myślę, że to jest taka dobra. Nie, nie można przytrzymać. Przecież ta gra. Okej. Okej. Nie można na pewno? Nie można. O. Szybko poszło. Szczerze myślałem, że umrę chociaż raz w szóstej nocy, ale widocznie nie, widocznie jestem za dobry. Za dobry na tę grę. 6 nocy bez śmierci. Tylko raz mi wyrzuciło po trzeciej nocy i tak. Jesteśmy w dupie. O, w dupę. Fredzio! Fredzio! Dobra, to... Jestem za wolny.
Jestem za wolny na ten tryb. Za bardzo, za bardzo się szczerze zestresowałem. Ale dobra, jest pierwsza. 78%. Nie pamiętam, czy ja muszę ciągle zamykać drzwi, tak szczerze. Ja to po prostu robię chyba przez starą taktykę, o której kiedyś, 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 kiedyś jeszcze w starożytności się nauczyłem. Nawet nie wiem, czy ona serio działa. Chica w kuchni? Okej, co jest? I nie wiem czemu, ale czasami jak klikam, żeby zamknąć, otworzyć drzwi, zapalić światło. Fuck. Zepsułem sobie chyba. Ja nie wiem, czy go dalej widać, jak on może wyskoczyć. Ty, no mam 63%. Jest dalej pierwsza. We are cooked, fam. Dziwi mnie to, że Chica do mnie nie chce przyjść. Czy ja mam... Nie wiem. O wilku mowa? O dwóch wilkach mowa. Znaczy o nim nie mówiliśmy, to co ja mówię? O wilku mowa, <laughs> haha. O mój Boże. Kurna mać! O, Foxy! A! Z wszystkich animatroników, które spodziewałem się, że dadzą mi jumpscare'a, Foxy był ostatnią, którą się spodziewałem. Jeszcze jedna próba. Bo nie mam strategii, nie pamiętam totalnie taktyki ani nic. Jeszcze raz, było dobrze. Druga AM. I nie wiem, czy ja mam się patrzeć. No pamiętam, że strategia była taka. Patrzył się tylko na Freddy'ego, który jest na kamerze 4B.
No chyba, że teraz próbujemy tylko na Foxy'ego się gapić. What the fuck? On mi wszedł do biura. Słyszę go. No właśnie. Okej. Okej. Spoko. Ten teges. To chyba będzie na tyle. Szybki odcinek. Jednak będą 4 odcinki. Nie dam rady 7, 2, 4, 20. Oplułem totalnie ten tryb. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Możliwe, że nawet bez cięć mogę to opublikować. Wow. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania. Nie lubię tego zdania, ale trzeba powiedzieć. Dziękuję za oglądanie po raz trzeci. Żegnam. Zapraszam na inne odcinki. To nie jest mój pierwszy. <laughs> Ech.